Witajcie w dzisiejszym odcinku. Jest to dzisiaj już drugi odcinek z Minecrafta. Pora zebrać to, bo dzisiaj będziemy rozbudowali nasz, naszą skrzynkownię. Tam, gdzie będę miał rzeczy przechowywał, będę ją zbudowywał. Dobra. Ile to jest desek? Muszę iść do craftingu. Teraz, gdzie są te deski? Mam je? Mam. Dobra, tyle desek powinno mi wystarczyć. Chyba. Dobra. Crafting tape. Muszę zdobyć teraz skrzynki. Przydałoby się powiększyć ten sufit. Nie, bo i tak bym musiał go o dwa. Tu będzie taka mała skrzynkownia. A czekaj, a jak powiększę sufit? Chcę to sprawdzić. No właśnie, nie będę mógł jej otworzyć. Musiałbym o dwa powiększyć sufit. Może to później zrobię, jak mi będzie miejsca brakować. Chwilowo rozbudowujemy ten. Więc w dzisiejszym odcinku tylko to będziemy robili. A tak w czwartym odcinku mogę wam zaspoilerować, że najpewniej pójdziemy do kopalni. Dobra, szybko to zetnę drzewo. Dobra, udaje się.
Dobra, jest. Skoro tego dosięgnąłem, to to też powinienem dosięgnąć. A nie. Dobra, ziemia mi się teraz przyda akurat. Dobra, poszło. Ile tam tego jeszcze będzie? Dobra, idę teraz do bazy chwilowej. Skrzynki potrzebuję. I tego skrzynki się zrobię.
Tu, to taki miał być pokój na skrzynki. Mogę spać w łóżku. Czyli noc się zbliża, więc trzeba się przespać. Jak tam idzie z moją farmą borówek? Tutaj idzie tak średnio, a z farmą borówek? Albo jak to się nazywa, jagody czy borówek? Shift. Shift. Nie, nie chcę. To bije nawet jak jestem tu? Na kucaku? No nie wiedziałem, że to bije jak jestem na kucaku. No bije. I to dużo. Ja, to muszę sobie podejść do zbierania zrobić. Bo taki mi wystarczy. No. Dobra, to wracamy do bazy. A idę jeszcze po drewno. Tu farma borówek może być problematyczna. Jezioro ładne. Dobra, pora zniszczyć trochę drewna, pora zdobyć.
Dobra, to ja idę to przerobić na deski, chociaż wiem, że... Nie, craftingu nie mam. Muszę go tutaj dać. Chociaż wiem, że to dużo nie ma. Da. Desek. Ile to da? szesnaście desek, dwie skrzynki. Dobra, pora zrobić dwie skrzynki. Dlaczego one się nie połączyły? No i dobra. Dobra, pozwada, idziemy tam trochę i zobaczymy na początku, jak ten teren wygląda. Później będziemy jeszcze dokończali jej budowę. Jestem ciekawy, bo muszę znać terytorium. Wszystkie biomy najbliższe. Nie, niemożliwe. No, no, by było niemożliwe, bo to nie jest rozłączona wyspa. Jakby była, to bym ją sobie zamieszkał. A i można mogło nie rozłączyć. To, co robię, jest szalone. Nie! Ucieczka! Przez przypadek z niego... Dobra, specjalnie to zrobiłem, bo chciałem zobaczyć, czy można przerzucać jajkiem.
Dobra. Ale tutaj by można było fajną podwodną bazę zrobić. No. Mam tyle pomysłów tutaj na takie miejsca, że urla. Będzie dużo odcinków z Minecrafta od teraz wychodziło. Dobra, zebrałem trochę drewna, więc pora iść do bazy. Podbierajmy borówki jeszcze. No i zjedzone. Pora iść powiększyć magazyn. Dobra. Moja baza się rozbudowywuje. Jest super. Co by z tą lawą zrobić? Dobra, idę gdzieś, gdzie... Idę przez siebie. Chcę zobaczyć, co jest za tym lasem. Fajnie by było, jakby jakaś wioska powstała. Wielki. Dobra, wejdźmy na tą górę jeszcze. I wrócimy, pozbieramy chwilę drewno, wrócimy do bazy. Damy... O, do kanionu mogę iść. A jeszcze zobaczyć tereny.
Łąka. Tam jest kolejna polana. A mi... Dobra, przydałaby nam się... Pierwsze rzeczy. Przyda nam się obsydian. Pójdziemy po te... Pi, co daje to chyba pałkę Blaze'a, jeżeli się nie mylę. Dodamy, będziemy polowali na Endermany, zdobędziemy oka, pójdziemy po smoka, zdobędziemy później elitrę, po elitrę polecimy na inne biomy. Noc się robi. Ja nie pamiętam, gdzie mam bazę. Dobra, przespimy się i pójdziemy, bo jest niebezpiecznie w nocy. Bo są potwory. Du, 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 du. Trzeba biegnąć szybko. A czy teraz nie ma już nocy? Już jest chyba noc. Dobra, idę pospać. Jestem zmęczony, więc idę pospać. No i dziękuję. Dobra, idę do pierwszego lepszego drzewa, pościnać trochę drewna. Dobra, ścinamy. Dobra, jest. Dobra, szybko trzeba iść.
W tamtą stronę. No nie. Trzeba ściąć kurczaka. E. Aha, umarłem. Dobra, trzeba sobie przerobić to na drewno. I to będą trzy skrzynki równo. Dobra, więc w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Do widzenia.